Wszyscy wielce szanowni uczestnicy tego niezwykłego, wyjątkowego wydarzenia. Kiedy od 24 lutego ubiegłego roku najpierw tysiące, potem setki tysięcy, a wreszcie miliony Ukraińców zmierzały w kierunku granicy z Polską, w sercach i umysłach wielu z nich tkliła się myśl, co nas tam czeka, jak nas przyjmą Polacy, jak się zachowają. I Polacy zachowali się tak, jak trzeba. Odkryli swoje serca, nikt ich do tego nie zmuszał. Zrobili to w poczuciu solidarności, odpowiedzialności, empatii, zrozumienia i współczucia dla tych najsłabszych, dla kobiet, dzieci, osób starszych, ale także osób niepełnosprawnych. Co było przyczyną tego lęku i niepokoju, szczególnie wśród starszego pokolenia uciekających Ukraińców? Nasza trudna przeszłość. I choć na przestrzeni stuleci Polacy i Ukraińcy potrafili ze sobą zgodnie współistnieć, to są takie karty, które są dla nas, Polaków, szczególnie bolesne. Jedną z nich jest Wołyń i tragedia, która rozegrała się, a której apogeum właściwie przypada na lata 1943-45. To wtedy, w czasie wojny, pojawiła się straszna ideologia, zabójcza ideologia, która niszczyła ludzi i niszczyła całe narody. Skrajny nacjonalizm. To on kazał wtedy mordować sąsiad sąsiada, mąż żonę i własne dzieci w imię tej chorej ideologii. Ideologii, która powodowała, że w ludziach zaczynała coraz mocniej rozwijać się nienawiść. A nienawiść zawsze niszczy przede wszystkim tego, który nienawidzi. Polacy zachowali się jak trzeba, ale byli też Ukraińcy, którzy w tych trudnych, bardzo niebezpiecznych dla Polaków czasach udzielali im pomocy, udzielali schronienia, opiekowali się sierotami, opatrywali rannych, wskazywali drogę ucieczki. My, Polacy, o nich pamiętamy i czcimy także ich pamięć, bo wielu z nich zginęło za pomoc udzielaną Polakom.
Ale myślę, że właśnie dziś, kiedy Ukraina pogrążona jest w tak okrutnej wojnie, właśnie teraz Ukraińcy powinni najlepiej rozumieć nasz ból, ból rodzin, które pamiętają, które przez lata nie mogły mówić o Wołyniu, nie mogły czcić pamięci swoich bliskich zamordowanych w tak okrutny i systemowy sposób, w takiej liczbie ponad 100 tysięcy. Powinni zrozumieć, dlatego że dziś to na Ukrainie trwa zbrodnia ludobójstwa przeciwko narodowi ukraińskiemu. I to w polskim parlamencie nie tak dawno przyjmowaliśmy uchwałę, która określiła zbrodnie popełniane przez Rosjan na Ukraińcach nie tylko jako zbrodnie wojenne, ale także jako zbrodnie ludobójstwa. I to jest najlepszy czas, kiedy możemy tę straszną ranę, ranę, która przede wszystkim nigdy nie zabliźniła się w sercach rodzin i potomków tych Polaków, którzy w sposób tragiczny ginęli właśnie na Wołyniu i Małopolsce Wschodniej. Żeby te rany się zabliźniły, potrzebujemy działania. Polacy zachowali się jak trzeba. Teraz oczekujemy tego, co w naszej cywilizacji i kulturze chrześcijańskiej jest najważniejsze, co jest potrzebne zarówno nam, Polakom, jak i wam, Ukraińcom. Każdy z nas po śmierci bliskich musi przeżyć czas żałoby. Każdy z nas powinien mieć takie miejsce, w którym pochowani są bliscy, gdzie można postawić krzyż, gdzie można zapalić znicz, gdzie można się pomodlić. I o to apelujemy. Ja chciałam bardzo podziękować panu przewodniczącemu Rusłanowi Stefańczukowi, bo to z jego inicjatywy, na moje zaproszenie, ale z jego inicjatywy pan przewodniczący po raz pierwszy w sposób bardzo emocjonalny przemówił w polskim parlamencie podczas oficjalnej wizyty, którą niedawno odbył. I z jego inicjatywy to on poprosił mnie o to, czy mógłby razem z nami uczcić pamięć pomordowanych Polaków podczas rzezi wołyńskiej. Dziękuję bardzo serdecznie za tę obecność. Po raz pierwszy zdarzyło się, że tak wysoki przedstawiciel państwa ukraińskiego jest razem z nami podczas tych obchodów. Naprawdę bardzo to doceniamy. Te rany zabliźnić się muszą. My nie możemy zapomnieć o ofiarach. Nie wolno nam o nich zapomnieć. My wciąż pamiętamy, właśnie po to, żeby nigdy więcej taka zbrodnicza ideologia już się nie pojawiła, żeby nie zakorzeniła się w sercach i umysłach ludzi, ale przede wszystkim po to, żeby bliscy mogli już być spokojni.
O swoich, że ich odnaleźli, że oni są pochowani w pochówku chrześcijańskim i że można się pomodlić na ich grobie. A ponieważ między mną a panem przewodniczącym Stefańczukiem nie ma tylko relacji, jakie łączą przewodniczących parlamentów i rozmawiamy prywatnie także o tych trudnych sprawach. Ja wierzę, że będziemy w stanie rozmawiać także o Wołyniu, o tym, żeby jak najszybciej mogły być przeprowadzone ekshumacje i żebyśmy mogli naszych rodaków zamordowanych 80 lat temu godnie uczcić, pochować, pomodlić się. Proszę Państwa, nasza historia jest długa, wspaniała, ale ma te trudne, bolesne karty. Ale Polacy pokazali nie jeden raz, że potrafią walczyć nie tylko o swoją wolność, ale także o wolność innych narodów. Dziś to Ukraina przejęła tę pałeczkę. Dziś to Ukraińcy walczą nie tylko o swoją wolność, ale także o nasze bezpieczeństwo. I zarówno Polska, jak i Ukraina ma sąsiada, który jest niezwykle niebezpieczny. To jest Rosja. Rosja, która zawsze stosowała tę samą starą metodę skłócania ze sobą tych, którzy podobnie myślą, czują, którzy mają podobne korzenie, podobne wartości wyznają i tak jest i teraz. Ta sprawa Wołynia musi być załatwiona między nami i Ukraińcami. Nie pozwólmy, żeby załatwiał ją ktoś trzeci. Musimy to zrobić sami i o to również apelujemy. Bo my też, pamiętając o przeszłości, szanując to, co się wydarzyło, pamiętając przede wszystkim o ofiarach, chcemy iść w przyszłość. Mamy naprawdę niepowtarzalną szansę, żeby nasze wzajemne relacje polsko-ukraińskie były naprawdę trwałe, silne w poczuciu bezpieczeństwa i Ukraińców, i nas, ale także tej części Europy. Ale żeby tak się stało, trzeba powiedzieć prawdę. My tę prawdę już znamy. Ona nie jest zaskakująca. Trzeba tylko o tym głośno powiedzieć, tak jak robimy to dziś. Trzeba te ofiary, które dzisiaj leżą w bezimiennych grobach, wydobyć, pochować. Jeśli prawda już całkiem wyjdzie na jaw, zobaczymy, pochowamy, pomodlimy się, to co Co będą mogli zrobić nasi wrogowie? Już nic, bo ta prawda i was, i nas wyzwoli, pozwoli nam iść do przodu, patrząc w przyszłość. Na to liczymy, o to prosimy. W tych sprawach będziemy prowadzić rozmowy, a dziś, proszę Państwa, bardzo nisko chylę czoła przed wszystkimi ofiarami, które zginęły w tak okrutny sposób na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej, innych częściach Polski, ale też chcę się nisko pokłonić rodzinom i tym, którzy jeszcze żyją, którzy przetrwali, przeżyli tę rzeź wołyńską. Jesteście Państwo dzisiaj z nami. To jest wielka trauma, która z pewnością pozostaje na całe życie. Ale proszę pamiętać, że Państwo tego krzyża nie niesiecie sami. Pomagamy Wam ten krzyż nieść, bo jesteśmy przy Was, jesteśmy obok z Was, jesteśmy z Wami. Oby dobry Bóg sprawił, żebyśmy jak najszybciej mogli naszym bliskim, którzy zginęli na Wołyniu, postawić znicz i pomodlić się nad ich grobami. Dziękuję bardzo.